Witam serdecznie, tu CubesAndStacksPL. W dzisiejszym filmiku zrobię dla Was recenzję kostki Rubik's DIY. Tak więc zapraszam. Kostkę mój tato przywiózł mi za, nie wiem, 24 zł, w przeliczeniu na złotówki było 8 euro, kosztowała chyba bodajże, nie wiem skąd to było, z Irlandii. W ogóle w przeciwieństwie do tego, jak nazwa wskazuje, nie była kostka do samodzielnego złożenia, ale była kostka już złożona w kupie. Jest to ta sama firma, co produkuje kostkę Rubik's, tradycyjną RC. Tak. No i co? Naklejki, jak we wszystkich kostkach Rubik's, są po prostu beznadziejne, zadzierają się i potem bardzo trudno się składa. Ja, żeby tak doprowadzić tą kostkę do odpowiedniego poziomu, żeby położyć sobie naklejki nowe, to były od Józka, no musiałem dobre, no pół godziny chyba straciłem i pół butelki, pół buteleczki tego zmywacza do paznokci, bo zawsze jak jest klej, to czyszczę zmywaczem, żeby oczyścić w ogóle tą kostkę. <laughs> Przykładowo jak z Dajanów może zdejmuję w 10 minut i nakładam, to mi zajęło to pół godziny. Naklejki mi się nie podobały, ponieważ były takie owce. Może mogliście zobaczyć to na filmiku z moim, pierwszym filmiku z moją kolekcją kostek. Tak, no i było to, uważam, no takie, niezbyt mi się to podobało, dlatego zmieniłem sobie. Teraz kolory są bardzo fajne, fajnie kostka kontrastuje. I dlatego, że jest to bardzo fajna kostka, postanowiłem sobie też właśnie zmienić naklejki, żeby mieć takie do relayów jakiś fajny. Co do budowy, obie kostki Rubik's nie różnią się niczym, po prostu narożniki są identyczne. Tak. Tak samo jest z krawędziami, czyli jest to tradycyjna w ogóle budowa kostek Rubika. Będąc przy budowie, warto powiedzieć coś o ścinaniu zakrętów i popach. Ta kostka ścina 45 stopni bez problemu, na 45, tak około 40 stopni, myślę, bez jakiegoś większego problemu. Jest to, myślę, wystarczająca rzecz, ale przez swoją budowę kostka nie ścina ani trochę, no troszeczkę tutaj zakrętów w odwrotną stronę, co jest też dość dużym minusem dla szybkich układaczy, ale plusem dla początkujących i uważam, że jest to najlepsza kostka dla początkujących w porównaniu do kostki RC, która po naprawdę dużym wyrobieniu potrzebuje, dopiero ścina ledwie tam nieco mniej zakrętów.
I nawet też mniej więcej tyle samo w odwrotną stronę. Ja na tej kostce zrobiłem jakieś 100 solwa, na tej myślę, że jakieś ponad 2000. No to wiecie, to jednak duża różnica. Aczkolwiek obie kostki trzeba było posmarować. Tą tutaj rok temu już ponad, nawet dłużej, posmarowałem W5, no i teraz rusza się całkiem szybko. Feeling jest zupełnie inny niż w RC. Mniej przyjemny mam wrażenie niż w zwykłym RC. O tak. To jest właśnie to zwykłe RC, no i rusza się troszkę przyjemniej. A ta kostka jest taka bardziej głośna, no i trochę tam loków łapie. No i powiem tak, że kostka w ogóle, w ogóle nie popuje, nie zdarzył mi się na niej pop. Ani razu. No i jest bardzo fajna, naprawdę. Na tej kostce popy też się rzadko zdarzają, dopiero po wyrobieniu mocnym. Dopiero mi się pop się zdarzył. Tutaj raczej nie ma z tym problemu. No to co? To ja Wam bardzo dziękuję. Kostkę oczywiście polecam kupić. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak ona wygląda wcześniej, no to wejdźcie sobie na mój kanał i wejdźcie na pierwszy filmik z kolekcją kostek. Ja akurat nie mogę tutaj wrzucić tego filmiku, ponieważ mam w ogóle na innym komputerze ten filmik, gdzieś tu nie mogę go wstawić z boku. No trudno, więc nie będę tutaj teraz szedł do innego komputera i go poszukał tego pliku, bo nawet mam problem z dojściem z tego kompa, więc trudno. To co, to ja Wam dziękuję. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie. Cześć!